Witajcie moi drodzy, ja mam na imię Beata i witam Was na kanale Keto Travelers. Ze mną moja piękna żona Kinga.
Yo.
Słuchajcie, jak w tytule już przeczytaliście na pewno, dzisiejszy odcinek będzie o tym, czy na keto można pić Cole zero. Jest cała masa pytań na temat...
To co ja tu robię, jak to jest o coli zero?
Tak.
Ja nie lubię coli. Ani zero, ani 100, ani 500. Nie pijcie tego świństwa. Nigdy nie lubiłam, więc co ja tu robię?
<laughs> Co Kinga robi na tym odcinku, to zaraz Wam opowiemy w dalszej części. Zapraszam. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie trochę pomocny w podjęciu decyzji, czy można pić tę Cole zero, czy nie można pić coli zero. No bo to wiadomo, jak zawsze zależy. No to tak, słuchajcie, czy można pić tę Cole zero, czy nie można pić coli zero? No to wiecie, to tak samo jak z każdymi innymi napojami zero. Teoretycznie napoje zero, cola zero przysłowiowa z tytułu odcinka, nie powinna podnosić nam naszego poziomu insuliny, ponieważ ma zero węglowodanów, zero cukrów, tak? Problem jest taki, że już może pomijmy tutaj kwestię tego składu chemicznego coli zero.
Ja proponuję, jeżeli macie rdzę na zębach, to bardzo dobrze.
<laughs> A nikt nie ma rdzy na zębach, ale to prawda, cola, czy to zero, czy nie zero, jest świetnym odrdzewiaczem. Więc jakby można tutaj dyskutować, czy to jest zdrowe, czy to jest niezdrowe. No to w kontekście zdrowia, niezdrowia, słuchajcie,
Ja tu dzisiaj będę na nie ogólnie, bo ja nie lubię coli. Żadnej.
a ja nie ukrywam, że lubię kolę i kolę piłam i pijałyśmy nawet kolę wtedy, kiedy całkiem restrykcyjną wersję diety prowadziłyśmy.
Tak. Ty piłaś, ja nie piłam.
Ja piłam, to prawda. I zaraz Wam powiem, dlaczego dopuszczam też wersję jakby Coca-Cola Zero w takiej wersji diety. Więc jakby wracając, jest świetnym odrdzewiaczem, to na pewno. Więc czy to jest dla nas zdrowe? No chyba jednak nie, ale pozostawiam Wam to do oceny, nie mi to oceniać.
Każdy dentysta wam powie, że kola jest zabójstwem dla zębów.
Tak, dokładnie. I teraz słuchajcie, jeżeli wybraliście taką wersję diety ketogenicznej bardzo taką czystą, tak, czyli kompletnie mało przetworzonych produktów, praktycznie bez nabiału i tak dalej, no to miałoby sens również wyeliminować rzeczy typu Coca-Cola Zero, czy jakiekolwiek inne napoje.
Tak. No to chyba w pierwszej kolejności, jeżeli staracie się trzymać czyste keto, to w pierwszej kolejności kola powinna wylecieć.
Tak, dokładnie, no bo tutaj ciężko mówić o jakimkolwiek czystości, jest to zwykły po prostu no, produkt.
Kola jest brudna.
<laughs> Produkt. No wiadomo, jeśli chodzi o płyny, no to najczystsze będzie tutaj woda, tak? No nie ma się co czarować. Dobra, kolejna rzecz, no to teoretycznie Coca-Cola Zero nie powinna zawierać cukru. W związku z tym, co zawiera, żeby była słodka? No będzie zawierała słodziki.
A jakie słodziki są w coli?
Tego nie wie nikt, ale najprawdopodobniej są tam jakieś aspartamy i różne dziwne, takie przemysłowe, mocno używane.
Jezu, to brzmi groźnie.
Tak, no ja nie wiem, czy one są wyszczególnione, czy nie, akurat mnie to mało zawsze interesowało. Znowu, nie to jest tutaj tematem tego odcinka, ale są to słodziki, które teoretycznie nie wpisują się w takie jakby keto, tak? No mówi się, że ten erytrytol i stevia czy stewiole są to takie najczystsze słodziki, które faktycznie nie powinny mieć wpływu czy na indeks glikemiczny, czy ogólnie na glikemię, czy na poziom cukru. Absolutnie wszelkiego rodzaju maltodekstryna, maltitole i aspartamy.
Jezu, aż mam ciarki od tych nazw.
No tak to nie brzmi to zdrowo. Wszystko, co brzmi tak chemicznie, nie brzmi raczej zdrowo. Więc słuchajcie, jest jeszcze coś takiego, ja już o tym mówiłam w którymś odcinku, że istnieje coś takiego jak cephalic phase insulin release. Jest to zjawisko, które, ono chyba jest jeszcze badane, ale już pojawiły się całkiem niezłe tutaj badania na ten temat. Jest to takie zjawisko, jak wiecie czy nie wiecie, węglowodany zaczynamy trawić w jamie ustnej, tak? To one się zaczynają, pierwsza część trawienia to jest mieszanie ze śliną i tak dalej. Więc jakby biorąc pod uwagę to, nasz poziom insuliny może rosnąć, albo sygnał o zaczęciu wydzielania insuliny, jakby, który dochodzi przez receptory, tak, mózgowe, jakby może się zacząć w momencie i zaczyna się w momencie, kiedy wy wkładacie coś słodkiego do ust. No więc w takim kontekście zdrowotnym dla osób, które muszą uważać na wszystkie wyrzuty insuliny, na poziomy cukru i tak dalej, no to zasadnym by było jednak nie stosowanie tutaj produktów żadnych słodkich i też nie z produktów, które mają imitować jakby słodkość, tak? No bo Coca-Cola jest słodka.
No ale to się nie tyczy wtedy tylko Coca-Coli, tylko tyczy się wszystkich słodyczy i tym podobnych rzeczy.
To się nie tyczy. Tak. Ale że odcinek jest tylko o Coca-Coli, no to jakby zostaniemy przy temacie Coca-Coli.
Mhm.
Więc tak, czy my stosowałyśmy? No tak, ja owszem, używałam Coca-Coli.
Ja wam powiem tak, Beata, ona kiedyś piła dużo coli, zwykłej coli.
Tak. Mhm.
Tak, zawsze u nas w domu była jakaś Coca-Cola, czy to puszki, czy butelki. No ona piła, Ja nie piłam, bo nie lubię. Po prostu mi Coca-Cola nie smakuje, więc nie miałam z tym problemu. No i jak przeszłyśmy na dietę, to bardzo jej pomogło to, że piła Coca-Colę zero. Tak, teraz już praktycznie w ogóle nie pijesz coli, bo udało Ci się ją odstawić, ale na tym okresie przejściowym, czyli jak stwierdziłyśmy, że przejdziemy na dietę, do pewnego momentu, tak, kupowałyśmy jej Colę zero i ona dopijała tą Colą zero. Dlatego myślę, że Ci to pomogło, że to było duża taka pomoc w odstawieniu słodyczy.
Tak, czyli tak. Może takiego przyzwyczajenia, czy na przykład jak szłyśmy gdzieś do knajpy i zamawiałyśmy obiad, no i ten obiad musiał być taki bardziej ketogeniczny, ale taką imitacją luźnego wyjścia było to, że mogłam sobie wypić właśnie tę Colę zero, tak?
Tak. Tak, tak. Czy nie wiem, jak do kina szłyśmy, czy coś, no to wtedy brałaś sobie Colę zero.
Czyli wiecie, ja nie jestem cukrzykiem, nie mam problemu z insuliną i generalnie nie muszę jakoś specjalnie na to uważać, więc no ale jakby nie chodzi o to. Chodzi o to, że Coca-Cola Zero może być w pewnych sytuacjach pomocna. Czyli jeżeli Coca-Cola, do czego zmierzam? Jeżeli ta cola jest takim, no nie wiem, warunkiem utrzymania przez ciebie diety i innych restrykcji, to będzie ona czymś w rodzaju takiego mniejszego zła. U mnie w ten sposób to działało. Czyli trochę jako nagroda, trochę jako taki zamiennik czegoś, co, no nie wiem, sprawiało mi przyjemność, coś innego musiałam odrzucić.
No ale też zaznacz, że nie piłaś tego codziennie, tak? To było właśnie tak, jak Beata mówi, czyli <laughs> wiecie, nagroda za, nie wiem, tydzień strict keto, czy miesiąc, no to ramy czasowe są nieważne.
Nie, oczywiście to... Tak. Tak, czy miesiąc. Tak.
No i powiedzmy, że wychodziłyśmy do knajpy, no i ona wtedy sobie tak w nagrodę tą Coca-Colę kupowała, tak?
Tak, z takim przeświadczeniem, no przecież jest zero i przecież mi nie szkodzi.
Tak.
Oczywiście to był też etap, w którym ja nie miałam zielonego pojęcia o cephalic phase insulin release, jakby teraz też moja wiedza jest znacznie inna. Teraz też dużo łatwiej mogę sobie modyfikować dietę, wpływać.
Moja wiedza się nie zmieniła, nadal nie lubię coli i nie rozumiem, jak można pić w ogóle napoje, które są słodzone słodzikami, no przecież to jest okropne.
<laughs> Tak, więc no więc właśnie, no to też można się tutaj albo przyzwyczaić, albo nie. Mi łatwiej się było przyzwyczaić do smaku słodzika i zostać przy słodkim, niż odrzucić to całkowicie. Wszystko zależy od tego, na jakim etapie diety jesteście, jakich wyrzeczeń jesteście w stanie jakby się tutaj podjąć. No, nie wszyscy będą w stanie odciąć całkowicie wszystkie przyjemności, wszystko, co kojarzyło nam się z przyjemnościami, wszystkie słodkie smaki i tak dalej. Nie wszyscy będą mieli na tyle silnej woli i determinacji i częściowo ludziom się też nie powiedzie właśnie przez to, że będą całkowicie próbowali odciąć. A mi pozbycie się coli zero zajęło 2, teraz już będzie z 2,5 roku chyba.
Ja już praktycznie w ogóle nie pijam coli zero.
Tak, tak. No, zdarza się powiedzmy raz na pół roku, tak?
Może, tak.
Wiecie, do whisky.
Na przykład do whisky, tak.
<laughs>
No, staram się oczywiście wypić whisky tylko z lodem, no ale nie zawsze mam taki dzień, więc jak już piję.
Także tak. No ale to też nie jest tak, że ja nie piłam takich napojów, bo jak, nie wiem, wychodziłyśmy do Nando's i jadłam kurczaka takiego, wiecie, ja jem kurczaka w Nando's extra, extra, extra hot, więc no musiałam brać coś do picia i ja wtedy brałam sobie 7 Upa Zero.
Mhm. Mhm.
Nie smakował mi, no ale w przypadku jedzenia bardzo ostrego kurczaka to jednak pomagało, <laughs> żeby coś się napić, więc to nie jest tak, że ja nie piłam.
No.
Piłam oczywiście, ale z dwojga złego, jeżeli gdzieś wychodzimy i mogę sobie wybrać, to wolę na przykład wziąć kawę. Kawę, herbaty to nie, bo nie lubię czarnej herbaty, ale powiedzmy kawę wolę sobie wziąć, czy nawet ostatnio już jak biorę, to biorę wodę gazowaną po prostu.
Mm. No więc jakby wracając do tematu coli zero, czy można na keto, czy nie można. No wiecie, to zależy. To zależy, no. Nie można powiedzieć nie, absolutnie nie, bo zawsze się znajdą tacy, co powiedzą, ale przecież to nie podnosi poziomu cukru. Mi też nie podnosi poziomu cukru, to pieprzysz głupoty, że nie można, tak? No ale to, że Zosi, Kasi i Grażynie nie podniesie cukru, to nie znaczy, że Annie, Wojtkowi i komuś jeszcze a ten cukier nie wzrośnie, tak? Czy na przykład nie spowoduje to innego efektu, tak? Że na przykład pijąc Cole zero dzisiaj powiedzą, a nic się nie stało wczoraj, dałem radę, wypiję następnego dnia i następnego dnia. Jakby taki, wpadacie w taki ciąg, czyli czegoś sobie przez długi czas odmawialiście i nagle stwierdzacie, o przecież mi to nie szkodzi, będę to pił bez umiaru.
No tak, ale jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że no słuchajcie, no w tej coli no nie ma zdrowych rzeczy.
No mówię, no starałam się to jakby odsiać, no bo to...
No tak, odciąć, nie odciąć, oczywiście to jest tak, że no pewnie, że możecie wypić, bo nie ma tam węglowodanów, ale z drugiej strony patrząc na skład coli, no cóż ja mogę powiedzieć, tak?
No więc właśnie, jednym pomoże, innym zaszkodzi, jednym nie zrobi nic, a mi przez pewien czas jakby uśmierzało to bolączki związane z odstawieniem innych rzeczy.
I co jest moim zdaniem, co jest okej, jeżeli na przykład, no nie wiem, piliście tak jak Beata kiedyś bardzo dużo zwykłej coli i przechodzicie na keto, no to oczywiście, że lepszym jest przejście na Cole zero, tak?
Tak.
I po prostu ograniczanie picia tego, ale też
Następnym krokiem, tak, następnym krokiem i jeszcze lepszym będzie całkowite ograniczenie coli zero, tak?
nie przez cały czas, o.
Tak by było idealnie.
Oczywiście, wiecie, nie każdy je, tfu.
A to czy możecie?
Ludzie są różni, słuchajcie, tak?
Tak.
Więc jeden na przykład dzisiaj sobie powie, od jutra nie palę papierosów i po prostu nie pali, a drugi powie, od jutra nie palę papierosów i jeszcze tego samego następnego ranka po prostu pierwsze co zrobi, to sięgnie po papierosa, tak? Więc to zależy też od waszego punktu widzenia i punktu siedzenia tak naprawdę z tym wszystkim.
To jest jeszcze tak, że no my nie jesteśmy faszystkami. W sensie miałyśmy taki okres, tak, miałyśmy taki okres, kiedy się troszkę zafiksowałyśmy na różne rzeczy, że ja, dobra.
Daleko nam do faszyzmu. Przepraszam bardzo. Tak. Nie wkładajmy w ramę. Nie my.
Dobra, że ja.
Tak jest.
Okej, no to zdaniem mojej pięknej żony miałam taki okres, <laughs>
Nie przejdzie jej to przez gardło, a nie da mi się w to wkręcić.
kiedy byłam zafiksowana, tak? Teraz jakby bardziej wyważam różne rzeczy. Tak samo jak ślepo nie wierzę jednej osobie, czy drugiej osobie, jak mają skrajne zdania. Zawsze staram się znaleźć jakiś taki balans. Tak samo jeśli chodzi o Colę zero. Prywatnie moim zdaniem idealnie by było odstawić ten sztuczny produkt, bo z naturalnością to Zgredek.
Zgredek.
No właśnie, Zgredek nam próbuje zjeść mikrofon. Chodź tutaj. Więc idealnie by było odstawić, bo z naturalnością ten produkt nie ma nic kompletnie związku. Ale jeżeli tylko to komuś pomaga, to w minimalnych ilościach, ja bym to dopuściła.
No nie umrzecie od tego, no.
Ja bym to po prostu dopuściła. A to jest coś takiego w rodzaju takie mniejsze zło. W wielu na przykład czy dietetyków sportowych, czy trenerów personalnych, jeżeli oni się już tam zajmują dietami, oni preferują taki model żywieniowy, żeby jeść wszystko, ale 80% zostawić takiej czystości, nieprzetworzonego, natomiast 20, czyli albo 80-20, albo 70-30. Niektórzy dietetycy również to promują, tak, żeby na 70 albo 80% stosować czystą, dobrą dietę, ale te 20-30% swojej diety zostawić sobie na takie produkty rekreacyjne. Kompletnie to do mnie nie przemawia, ale rozumiem, dlaczego ludzie to czasami stosują i dlaczego wielu ludziom to pomaga. I tutaj doskonałym właśnie przykładem jest cola zero, nie?
Nie, no bo wiecie, jeżeli my się z czymś nie zgadzamy, to jeżeli się z czymś nie zgadzamy, to wcale nie znaczy, że będziemy to piętnować, absolutnie, bo to nie ma najmniejszego sensu. Każdy z nas jest dorosły, podejrzewam, że nie oglądają nas dzieci, więc każdy jest dorosły i ma swój rozum, tak? I na przykład jeżeli ja nie piję Coca-Coli i uważam, że jest ohydna i nigdy mi nie smakowała żadna Coca-Cola, to nie znaczy, że mówiłam Beacie, słuchaj, jesteś głupia, bo pijesz kolę, no jak możesz pić takie świństwo? No nie, słuchajcie, jesteśmy dorośli, każdy ma prawo do własnego zdania, więc nie zafiksujmy się na jeden temat i tyle.
Wiecie, do pewnych rzeczy też trzeba dojść tutaj samemu.
No, małymi krokami, no.
Trzeba dorosnąć może, no nie wiem. Mi zajęło trochę czasu, żeby dojść do tego, żeby wyeliminować całkowicie Coca-Colę.
zero z mojego jakby menu.
Więc tak, nie jesteśmy takie nieskazitelne i idealne. No zdarzają nam się też takie rzeczy.
Tak, wiecie, cała ta dieta i całe to odchudzanie, nie ma takich złotych środków. Są rzeczy, które komuś będą pomagać, a innemu będą przeszkadzać, tak? U kogoś napicie się coli zero spowoduje, że będzie miał ochotę na więcej i na więcej słodkiego, a u kogoś innego spowoduje, a dobra, napiłem się, zaspokoiłem swój poziom, jakby pragnienie na słodkie i wszystko. Dziękuję, mam spokój na następny tydzień, 2 miesiąc, tak? Jakimi wy osobami jesteście, jak na was to zadziała, no to musicie sami to spróbować na sobie, ewentualnie, nie wiem, udać się do kogoś, kto wam pomoże z tym, spróbować to ocenić, co się za tym kryje. Więc nie można powiedzieć jednoznacznie, czy na diecie ketogenicznej można pić Coca-Colę zero. No, idealnie byłoby powiedzieć nie. Gdybyśmy były faszystkami, powinnyśmy powiedzieć nie, absolutnie, to jest produkt niedozwolony, tak? <laughs>
Nie, u nas na kanale nie usłyszycie takich rzeczy.
Raczej nie Tak, no, jeżeli ja miałabym komuś radzić...
Odwołujemy się do waszego zdrowego rozsądku. Nie piętnujemy ludzi, którzy piją tą Coca-Colę. Uważam, że każdy ma swój rozum i jeżeli to wam tylko pomaga i to was uszczęśliwia, to raz na jakiś czas można wypić tą kolę, tak?
Mhm.
Oczywiście biorąc pod uwagę, że mogą wam zęby wypaść.
<laughs> Odrdzewicie się od środka. Nie, już tak całkiem poważnie.
Tak. Albo do whisky.
Całkiem poważnie. Jeżeli dacie radę, jesteście...
Wzięłaś mnie do tego odcinka, nie będzie poważnie.
<laughs> Jeżeli macie na tyle siły samozaparcia, to tak, najzdrowiej by było po prostu pozbyć się kompletnie tej coli zero z waszego jadłospisu. Ale realia są czasami różne, jakby rzeczywistość nam pokazuje, co możemy, czego nie możemy. Jeżeli z drugiej strony ta Coca-Cola Zero pozwoli Wam utrzymać inne restrykcje, pozwoli Wam wytrwać w Waszych postanowieniach, to ja bym to dopuściła. Ja bym to dopuściła po to, żeby komuś tam było łatwiej. Oczywiście w takich kontrolowanych ilościach, a nie codziennie 2 litry coli zero, nie? No bo przecież można, nie? A jak można, to po prostu po bandzie ze wszystkim. No dobra.
Jak zwykle odwołujemy się do waszego zdrowego rozsądku, tak? Tak jest?
Jak możecie, próbujcie zrezygnować. Nie jest to na pewno produkt zdrowy, nie jest to nic tutaj nie ma związanego to ze zdrowiem. Jeżeli nie możecie, wasza wolna wola, czy będziecie używać, czy nie będziecie używać. No to co? To chyba wszystko, nie? Dobra.
Tak jest. Nie pijcie tego świństwa.
<laughs> Ja Wam życzę, żeby z czasem... Zgredku, czy Ty dasz mi tutaj spokój dokończyć? Nie. Ja Wam życzę, żeby udało Wam się wytrwać. Jeżeli Waszym planem jest, nie wiem, trafiliście na ten odcinek, aby utwierdzić się w przekonaniu, że absolutnie nie wolno Coca-Coli Zero, no to życzę Wam, żeby Wam się to udało. Życzę Wam, żeby udało Wam się wyeliminować z Waszej diety takie produkty niezbyt zdrowe i wysoko przetworzone, do których ewidentnie Coca-Cola należy, tak? Z drugiej strony, jeżeli jesteście osobami, które tylko dzięki Coli Zero są w stanie przetrwać w innych postanowieniach, w dążeniu jakimś do czy osiągnięcia lepszej wagi, czy lepszego zdrowia, jeżeli ta cola Zero Wam pomaga, no to nie bierzcie sobie też tak do bani, że ktoś Wam napisze, że nie, Ty nie jesteś na keto, bo pijesz Colę Zero, tak? No ta osoba nie jest w Waszej skórze, nie jest w Waszych butach, jak to się mówi, nie chodzi w Waszych butach, nie wie, co u Was siedzi w głowie. No musicie to sami po prostu sobie wyważyć. I niezależnie od tego, czy te Colę Zero pijecie, czy nie, ja Wam osobiście życzę dużo zdrowia, a dużo rozsądku w tym, co robicie. I takiego wyważenia, tak? Ani nie popłynięcia ani w jedną, ani w drugą stronę.
Otóż to. Zachowanie równowagi.
Zachowanie równowagi i rozsądku.
Bo to jest bardzo ważne, żeby nie ześwirować na diecie.
No. Dokładnie. Słuchajcie, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć!